Ja kiedyś odrzuciłem propozycję High League. Innej federacji dałem numer na wytrzeźwiałkę, jak się uparli, że chcą ode mnie numer.
Fragment.
Słuchajcie, oglądamy ten materiał w końcu o High League, bo go nie obejrzymy. Jak go dzisiaj nie obejrzymy, to go nigdy nie obejrzymy. Mentzen chwilę poczeka.
Od dawna zawodnicy pochodzenia czeczeńskiego odnoszą spore sukcesy w tym sporcie, głównie ze względu na swoją siłę i trudność.
Dużo jest podobieństw z tym materiałem, który oglądaliśmy i to jest zrozumiałe. Bardzo dobry też materiał, no nie? Ale jak to nie mówię tego jako oczywiście zarzut, bo te rzeczy trzeba powtarzać i bardzo się cieszę, że zbrodniarz Kadyrow jest y, jeszcze raz podkreślony i powiązania z nim. Kezu Vlog. Imperium Ludzi Kadyrowa, tak się nazywał materiał. High League, myślnik Imperium Ludzi Kadyrowa, że dałem łapkę w górę. Bardzo dobry materiał.
Попросить да, официально извинения за нашего посла.
<laughs> Bardzo mi się podoba, że jakie jest podpisane źródło. Zobaczcie, co jest napisane.
Да.
Źródło: propagandowy kanał Ramzana Kadyrowa.
Мы это просто не оставим, да, имейте в виду, да.
Dobrze, krótko.
Możliwe, że potrzebował do współpracy czeczeńskiej pomocy.
Jakim cudem dopiero teraz to wyszło? Ja przypominam, że mieliśmy na tym streamie wywiad z jednym gościem, który grzebał trochę
Miłość to jednak piękna rzecz.
Mam gigantyczny.
za głęboko. Mieliśmy na streamie wywiad kiedyś z takim Adasiem z TikToka, który właśnie zaczął jako chyba jeden z pierwszych przedstawiać te zarzuty wobec High League. No i on tam mówił, że generalnie grubo, no nie, że ludzie go wręcz odstraszali, żeby o tym nie opowiadał, z tego co pamiętam.
Skąd kilkanaście dni po zbanowaniu
No ale były głosy, ja pamiętam, że właśnie dużo osób pisało na czacie, bo w temacie tego, że był poruszony gdzieś parę razy udział chociażby Mai Staśko w tym wydarzeniu i parę osób pisało na czacie, że nawet osobiście do niej pisali, żeby nie brała w tym udziału, bo takie są powiązania tego, więc były głosy wcześniej, aczkolwiek raczej wszyscy byli zajęci hypowaniem się, jakie niesamowite rzeczy są w karcie walk, zamiast zastanawianiem się, kto na to wyłożył kasę. Ja się na przykład, no mówię, no ja, ja kiedyś odrzuciłem propozycję High League. Nie dopuszczałem ani przez sekundę, że w czymś takim wystąpię, ale teraz jest mi ku... jeszcze lepiej z tym, że nie dopuszczałem ani przez sekundę, że w czymś takim wystąpię, no nie? Słuchajcie, dostałem maila od Edelbiewa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, osobiście od Edelbiewa.
Bezpieczeństwa Wewnętrznego
Aż sprawdziłem, kto mi wtedy proponował współpracę z propozycją spotkania i tak dalej, no nie? W dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Podejrzewam, że kasa byłaby zajebista, jeżeli już tam osobiście pisał i tak dalej, no ale wyśmiałem ich. <laughs> Ciekawe, co im odpowiedziałem.
ma należeć do obywateli.
No mówiłem kiedyś na streamie, nie mówiłem jaka federacja, teraz to już sobie mogę mówić, bo je to wszystko. Odpowiedziałem im, bo zaczęli mnie zapraszać tam, że spotkanie w naszym biurze, bla bla bla. Powiedziałem, że interesują mnie tylko zawody w szachoboksie z headem z T V Gry. Jeszcze wtedy <laughs> T V Gry istniało. I się na każdego ich maila odpowiadałem, że interesuje mnie tylko szachoboks z headem, <laughs> aż przestali do mnie pisać.
I się odpierdolili w końcu. Nie, innej federacji dałem numer na wytrzeźwiałkę, jak się uparli, że chcą ode mnie numer.
Zacytuję fragment.
Trochę nieodpowiedzialny żart. Też już mówiłem, że upierali się, że chcą do mnie zadzwonić i że będzie zajebiście, umówimy walkę. I tak mnie, tak mnie wkurwili już tym proszeniem o numer, że dałem im numer telefonu na najbliższą wytrzeźwiałkę. A jakby się Head zgodził na szachobox, to byś się zgodził?
W związku z brakiem
Nie, dalej bym ich trollował. No kurwa, nie, nie ma opcji, żebym poszedł. No nigdy nie było. Nie mogłeś zghostować po prostu, zbyt mnie bawi podpuszczanie tych pseudopoważnych wojowników.
na
Ja bym się załamała i miała wyrzuty sumienia i obrzydzenie do siebie do końca życia, jakbym wzięła w tym udział, tak jeszcze wyszły.
wojennym
Słuchaj, no gdybym się wtedy zgodził, to pewno też bym był w tym momencie strasznie załamany w, w moim penthouse'ie za cztery miliony, no nie? Te, też bym pewno strasznie rozpaczał nad tym, że wspierałem zbrodniarza Kadyrowa, płacząc na moją marmurową posadzkę i wiedząc, że cholera jasna, jazda moim Porsche dziewięćset jedenaście już nigdy nie będzie taka sama.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Cebus wpłacił dziesięć złotych.
Na szczęście wolę po prostu skamować widzów na donaty.
Siema wuja, ostatnio dałam jeden szeprze.
ludzie zamieszani w High League nie odczuwają potrzeby wytłumaczenia się z tego, co się właśnie wydarzyło.
No każdy będzie grał teraz głupo, oczywiście, że tak, że o, ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, kur...
Społeczeństwo
<laughs> Słuchajcie, jeżeli największy Polak mógł całą swoją karierę oprzeć na tym, że nie wiedział, to tym bardziej paru raperów, aktywistek i podrzędnych youtuberów może w ten sposób swoją karierę opierać na jo nie wiedział.
Możliwe.
W ogóle kurwa internet tak skręcił w te obsrane freak fighty.
rządami
W sensie spoko, no jeżeli robią legit biznes, zakładam, że Fame M M A robi legit biznes, no to, to jest rozrywka, ja, ja to rozumiem, ja to naprawdę rozumiem. Jedyne, co mnie wkurza, to jest to, że gigantyczna część treści w internecie przestawiła się na to i jak ciebie to nie interesuje, albo mało cię to interesuje, tak jak mnie i pewno wielu z was, wielu z osób obecnych tutaj, no to tak wieje chuj, jak wszystko co ciekawe, co duże, robi się właśnie dookoła freak fightów. Ja kiedyś miałem coś takiego, że ale prawda jest taka, że każdy kurwa nas lubi się jarać, prawie że każdy, mniej ambitnymi treściami i dla jednego to są freak fighty, dla drugiego to są durne naprawdę, co, co głupsze gry typu granie se w Lola albo C S A, dla kogoś innego to będą skretyniałe seriale na Netflixie czy programy rozrywkowe na Netflixie o kur... bogatych żonach Arabów czy coś takiego. Netflix od cholery ma takich programów. Spoko, tak, te streamy też są częścią głupiej rozrywki i zawsze to zaznaczam. Paradokumenty, dokładnie. Nie ma nic złego. Ja też robię głupie media. I to jest spoko, bo ludzie chcą sobie odpocząć po pracy. Ale Chryste panie, no jak już widzicie, że w pewnym momencie trzy czwarte treści internetowych zaczyna być dookoła freak fightów, a was te freak fighty akurat nie obchodzą. Boże, to tak jak jedyne, co byśmy mieli do oglądania, to paradokumenty.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Spoko! Lakarnum by pewno kupił sobie pięć nowych aut. Super, dobrze mu życzę, to mój kumpel.
Cebus wpłacił dziesięć złotych. Kochany chacie Awizo, dziękuję wam, że pomagaliście mi cały rok przy
Ale ja nie chcę oglądać samych paradokumentów.
I angażują w to największych influencerów, a dosłownie nikt nie podnosi krytyki, że
Miłość to jednak piękna rzecz.
No i oczywiście tym influencerom się chuj stanie.
może być
I właśnie to jest wspaniałe, że cała masa osób, która wyciągnęła dosłownie miliony złotych z tego biznesu, która zbiła gigantyczny following na tym biznesie, na High League, do części tych osób docierały z całą pewnością informacje, co tam się dzieje. Na pewnym etapie musieli wiedzieć. I kurwa i tak to robili. I to jest właśnie złote, że jakby nic im się nie stanie, w pewien sposób bym użył słowa ukradli kasę w biały dzień, zawinęli się z kasą, z sławą, z zasięgami i teraz po prostu przejdą do innego koszyczka tam sobie zbierać jajka, no nie? To jest najwspanialsze. I nikt nigdy im nie powie złego słowa. No bo ja nie chciał, ja nie wiedział.
trudnym do uwierzenia jest, że polscy influencerzy nie mieli pojęcia, z kim podpisują umowy.
A, a było mówione, że parę osób odrzuciło, bo się właśnie wczytało, no nie? Bo dotarły do nich jakieś informacje i nie chcieli.
Wpłacił dziesięć złotych. Jakie walki?
Ja nawet sama nie negocjuję umów, tylko miałam agencję, która się tym zajmowała.
Interesuję się tym. Okej. Ja na przykład się tym zainteresowałem i
<laughs> Ale wygodne. I wszyscy mogą to powiedzieć. To jest najlepsze. Wszyscy mogą to powiedzieć. I zgadnijcie co? Ich nie oglądają świadomi odbiorcy, którzy się zaczną zastanawiać. W taką fagatę w większości oglądają dzieci. I dzieci nie, nie będą nad tym myślały więcej, no.
Sprawdzasz, czy mają powiązania z jakimś czeczeńskim przywódcą?
Ja... A ty to tak
Ja nawet
interesuję
sprawdzasz, czy jak wchodzisz w biznes, to ma powiązania. To znaczy, okej, tylko to nie jest jakaś mała drugorzędna współpraca, to jest gigantyczny kontrakt na gigantyczne pieniądze. Ja czaję, że naprawdę by się jebnęła i zareklamowała rajstopy, które okazałyby się chujowe. Heck, mi też się może zdarzyć taka współpraca, że po czasie powiem, ej, sorry, jakby nie ogarnąłem, tylko to nie jest jakaś mała reklama, to jest sygnowanie swoją twarzą na gigantycznie medialnym evencie, uczynienie tego eventu gigantycznie medialnym, no nie? W sumie dobry, dobry przykład.
Sponsorów.
Skala cancelu Kasi Babis w sprawie z Zalando. Kasia Babis, czy zrobiła gdzieś tam power move reklamując Zalando? No pewno nie zrobiła, no nie? Ja się też z nią znam prywatnie, więc na pewno będę tutaj oceniał gdzieś tam delikatniej. Pewno patrząc na treści, jakie wygłaszała, to reklamowanie Zalando akurat nie było najlepszym pomysłem, bo rozmijało się z jej przekazem. Ale Kasia Babis została wypędzona z internetu za Zalando. Została wywalona z internetu, no nie? Meanwhile, masa osób zarobiła nie jakieś pieniądze, które wzięła Kasia, które pewno nie były małe, ale no nie oszukujmy się, no nie? Meanwhile, ludzie zarabiają miliony z walk w High League. Pewno wiedząc, co tam się od Janie Pawla.
Okrutnik.
I nic! I nic!
Hardcore Teaching świetnie napisał. Dosłownie, tak, normalizacja przez influ. Im więcej osób w- z nas w to wejdzie, tym bardziej się rozmywa odpowiedzialność, tym mniej też będziemy ciągnięci do tego, no nie? No bo co, no jakby to była jedna osoba, jakby, weźmy tą Maję Staśko, bo Maję Staśko najłatwiej
Wielu widzów
Miłość to jednak piękna rzecz.
tutaj z oczywistych powodów wybrać. Gdyby to była na przykład sama Maja, a, a tak to same osoby z środowiska fighterów, no to pewno by krytyka była olbrzymia, ale w momencie jak to jest tyle
Miłość to jednak piękna rzecz.
Tylt. Ma wpłacił dziesięć złotych.
osób, to się rozmywa.
to jest wystawiane
Dominik, a w tej sprawie, czyli High League, tak? Powinniśmy mieć pretensje do firm sponsorskich, szczególnie do bukmacherskich, czy nie? Powiem tak, <laughs> myślę, że w przypadku firm bukmacherskich to, to nie jest takie szczególnie niespodziewane, że wspierają akurat taki biznes, szczególnie, że to z reguły nie są specjalnie <laughs> moralne firmy same w sobie, no kurwa.
są sub
Ciekawe, czy Lexi kiedyś to wszystko dosięgnie, czy po prostu będzie i o nie wiedziałam, o Jezu, ja taka malutka jestem, this is complicated, ja się na tym nie znam w sumie, ja tam tylko byłam twarzą. Totalnie brzydzi mnie światek topowych influ.
obu klubom.
Wiesz co, ale dobra, to ja tutaj wyjdę z kontrą. Adaś Naruciak, mój serdeczny kolega, znajduje się w top dziesięć największych youtuberów, ma prawdopodobnie z trzy cztery miliony subskrybentów, milion ponad na, na Instagramie. Powiem tak, jeżeli chodzi o zasięgi, topowy influencer. Jeżeli chodzi o kasę, topowy influencer. Jeżeli chodzi o staż w branży, topowy influencer z plusem nawet. Jakby czaisz, o co mi chodzi, że to, że jakaś część tego świata jest zepsuta, bo influencer to jest słowo wiadro, no nie? Ja też, kurwa, mogę być zaliczony dla, do influencera, a mimo wszystko nie czuję żadnego powiązania z tym, co
To jednak piękna rzecz.
Bundeskanzleramt Bundesmonte.
oglądamy, no. To, że jaka, jakaś część tych owoców jest zepsuta, to nie znaczy, że całe drzewko jest od razu zepsute i że zajmując się taką działalnością nie można robić fajnych rzeczy i nie mówię tutaj już nawet... Tak, Adaś jest na pewno one of the good ones, ale z całą pewnością e, też influencerami możecie nazwać popularyzatorów nauki, którzy teraz też popularyzują naukę poprzez influencing w pewien
Miłość to jednak piękna rzecz.
Lola biedna studentka wpłacił dziesięć złotych.
sposób, a robią zajebistą robotę. Podobno influ jest na końcu poważania i zaufania społecznego, tak, ale to przez to, że właśnie jak mówisz influencer, to nie myślisz, nie wiem, yy, naukowy bełkot, nie myślisz sci-fi, nie myślisz yy, nawet właśnie jeżeli chodzi o content rozrywkowy Naruciak, myślisz właśnie, nie wiem, Lexi, myślisz Fagata.
Miłość to jednak piękna.
Sama robota nie musi oznaczać, że człowiek jest złą osobą, bo to jest robota, którą można wykorzystać do zajebistych rzeczy.
I wpłacił dziesięć złotych. Kobiety mafii, Lexi reżyseria Paprikow Wege.
Ja bym powiedział, że takich naprawdę zepsutych osób to, to, to nie jest większość. Właśnie bym powiedział, że to jest mniejszość, tylko mniejszość, która robi dookoła siebie giga dużo hałasu. Dobra, okej, wyświetlenia Adasia obecnie nie są jakieś tam szalenie dobre. Zgodzę się, wyświetlenia Adasia nie są szalenie dobre. Na przykład jeżeli weźmie, weźmiemy sobie, wejdziemy na kanał Adasia, film po trzech godzinach to nie ma co liczyć, ale film po trzech dniach, dwieście trzydzieści osiem tysięcy, około trzysta tysięcy, czterysta tysięcy na film robi, no nie?
Ja wiem, że o szkołę życia.
Nie schodzi poniżej dwustu, nie wchodzi dużo powyżej czterystu tysięcy. Zgodzę się, no na pewno Jest to jakiś punkt, że to nie jest w tym momencie topowy influencer, tylko okej, idźmy tym tropem, sprawdźmy, jakie wyświetlenia robi Lexi na przykład. dwieście, trzysta, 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 czterysta, czterysta, dwieście, czterysta. Robi takie same wyświetlenia jak Adam. Adam ma w tym momencie topowe wyświetlenia. Ja wiem, że jak się zobaczy parę filmów, które mają milion na początku, to się wydaje, że jakby wszystko poniżej miliona to jest w ogóle śmieszne, ale pomyśl sobie to tak. Nawet dwieście tysięcy, kurwa, ile to jest ludzi? Jak, jak to jest olbrzymia armia ludzi?
Lexi uważa, że jej widownia jest starsza, a te najmłodsze osoby są najbardziej aktywne, dlatego jedynie się wydaje, że oglądają ją małe dziewczynki, oczywiście bez podania
O Jezus Maria. <laughs> No oczywiście, lekcje oglądają dojrzali ludzie, szybka ankieta. Okej, na bardzo niereprezentatywnej próbie czyichś widzów. Ile masz lat? Pierwsze pytanie na ankiecie. Do szesnastego roku życia włącznie mamy osiemnaście procent, siedemnaście procent widowni. siedemnaście dwadzieścia cztery stanowi sześćdziesiąt trzy procent widowni, piętnaście procent widowni ma dwadzieścia pięć trzydzieści jeden, cztery procent widowni ma trzydzieści dwa lata w górę. Możemy założyć, że mamy widownię z tych starszych, jak na st-, standardy YouTube'owe, nawet bym powiedział sporo starszych. Czy jesteście widzami Lexi? dwa tysiące głosów już, dwa procent widzów Lexi! Okej, dobra, to te dwa procent pewno się mieści do dwunastego roku życia i właśnie przechodzi przez tego streama z przypadku. Jak widać, Lexi bardzo jest znaną twórczynią wśród starszej widowni. Słuchajcie, czy to badanie zostało przeprowadzone w najmniej obiektywny sposób? Tak! Czy gdybym przeprowadził takie badanie na studiach, to by mnie upierdolili? Oczywiście, że tak. Czy mam to w dupie? I jeszcze kur... jak?
Tu jeszcze mamy.